Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku recenzji LEGO. Kolejna recenzja z przeszłości, tym razem rok 97 i seria Castle numer 6007. Tak się prezentuje pudełko z naszym smokiem i naszym rycerzem, jakimś tutaj pogromcą smoków. Jest to Bat Lord, tak to w ogóle się nazywa, czyli władca nietoperzy, jakiś lord nietoperzy. Tak to się prezentuje na pudełku. Jeśli chodzi o zestaw, dostajemy w nim instrukcję, bardzo prosta. Wszystko jest uproszczone maksymalnie, nie ma tutaj nawet większości kroków. Tutaj mamy budowę smoka. Tutaj dołączamy tylko do niego skrzydła i ziejący ogniem element i wszystko łączymy w całość. Dostajemy oczywiście z tym zestawem jeszcze oczywiście reklamę serii Castle z takimi oto rysunkami i z drugiej strony pozostałe serie, jakie były dostępne wówczas. Piraci, Aquazone, UFO i na górze Western i Castle. Przyjrzyjmy się teraz bliżej zestawowi. Składa się on zaledwie z 12 elementów i tym głównym elementem, który przyciąga uwagę, jest smok, czarny smok. Nie ma on niestety możliwości tutaj ruchu głowy, ale i tak jest to fajnie artykułowane. Można ustawiać jego dłonie. One są chwytne, niestety tylko tutaj w poziomej płaszczyźnie, nie tak jak w minifigurkach można to ustawić, tutaj w płaszczyźnie 360 obracać. One tylko w taki sposób mogą coś chwycić. Postaram się to zaprezentować. O, na przykład tak. Ciekawe rozwiązanie mimo wszystko. Bardzo fajnie, że można coś tutaj wsadzić. Jeśli chodzi o głowę, tak ona wygląda. Można to rozczapierzyć tak jak głowa krokodyla w innych setach. Niestety to nie jest przesuwalne w górę. Tu możemy ten element wyjąć, usunąć i smok nasz może wtedy wyglądać w taki sposób. Albo ziać ogniem właśnie, jeśli przypniemy ten element. Z tyłu możemy ustawić na niego, posadzić na niego naszego Batlorda. Ogon jest także przesuwalny, tutaj ruchomy w płaszczyźnie. Jak na tamte czasy wydaje mi się bardzo fajna figurka. Można ją było jeszcze umieścić na jakiejś podstawce. Tutaj otwory na study, więc spokojnie to mogło być jeszcze stabilniejsze niż jest w tej pozycji.
I oczywiście skrzydła ruchome, bardzo proste, standardowe, przeźroczyste, podobnie jak w Nexo Knights. Ta kolorystyka jest troszkę inna chyba, wydaje mi się, w Nexo Knights, albo bardzo podobna. Być może przez to, że są zgrubienia na tym i to nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest ten sam plastik. Wydaje mi się, że trochę inny, ale poprawcie mnie, jeśli któryś z Was, drodzy widzowie, wie, czy to jest już inny odpowiednik koloru pomarańczowego. Dajcie znać w komentarzach. Kolejnymi elementami w zestawie są takie dwa oto nietoperze. Jeden może być tutaj na takiej buławie przypięty, powiedzmy, i może być jakimś insygniem władzy nad nietoperzami dla naszego bohatera, a drugi jest jakimś elementem zapasowym. Fajnie, że dostaliśmy dwa w takim seciku. Bardzo fajne, rzadkie elementy, moim zdaniem jak najbardziej ciekawe uzupełnienie kolekcji. Idąc dalej, wyposażeniem bojowym naszego bohatera jest miecz, taki oto chromowany. Z jednej strony tutaj możemy zobaczyć, że jest napis LEGO w tym okrągłym elemencie. Z tej strony mamy chyba numer, a z drugiej strony będzie właśnie napis LEGO. I tak właśnie jest. I przejdźmy do naszego bohatera, czyli naszego Batlorda. Ma on tego typu hełm. Można coś mu przypiąć na górze jeszcze. Tutaj skrzydła nietoperza. Z tyłu trójeczkę i znak C nadrukowany. Po zdjęciu ukazuje nam się taki oto wojownik. Bardzo ciekawy nadruk. Bardzo ładnie się prezentuje. Nietypowy. Pierwszy raz, w sensie nigdy nie widziałem w innym zestawie jeszcze takiego odpowiednika. Bardzo ostro zarysowane brwi, wąsy, czy nawet policzki może bardziej. Ciężko mi stwierdzić. I takie zarys włosów. Z tyłu bez nadruku, ale na co warto zwrócić uwagę, to peleryna. Z takim oto nadrukiem. Szara tutaj wycięta na dole. I znak C. Bardzo ładna. I oczywiście dla potrzeb recenzji z tyłu bez nadruku. Kolorystyka z przodu typowa, wojskowa powiedzmy. Standardowy nadruk. Moim zdaniem zestaw wydaje się kompletny. Dostajemy w nim minifigurkę i to dość wyjątkową, w ciekawym hełmie, z interesującą peleryną. Także smoka, który tutaj jest tym elementem, który przyciąga uwagę. Jest najbardziej mroczny, czarny, ale to nie zmienia faktu, że absolutnie nie gubi się gdzieś tam w tle, tylko jest bardzo widoczny. Ma spore możliwości tutaj pozowania jak na tamte czasy. Sporo elementów, które możemy tutaj ustawić w sposób dla nas najbardziej odpowiedni. I wydaje mi się, że sam zestaw jest godny polecenia, a jako uzupełnienie także się na pewno sprawdzał gdzieś w zestawach Castle. Tak więc dziękuję Wam za obejrzenie odcinka, pozdrawiam i do następnego. Cześć, trzymajcie się.